Na gorąco i na szybko cztery wnioski po pierwszej turze wyborów prezydenckich w Polsce. Po pierwsze, Polska skręca w prawo. Najważniejszym i najbardziej widocznym trendem jest wyraźny skręt elektoratu w prawo. Partie i kandydaci o poglądach konserwatywnych, narodowych, antysystemowych, czy po prostu bardziej normalnych i tożsamościowych zanotowali znaczące poparcie. I to nie jest jednorazowy wybryk ani chwilowa emocja. To konsekwencja wielu lat społecznych napięć, poczucia niedoreprezentowania i zmęczenia politycznym establishmentem reprezentowanym przez Platformę. Warto podkreślić, że to nie jest zmiana chwilowa. To tendencja, która przybiera na sile od 13 grudnia 2023 roku. Co więcej, próby podszywania się teraz pod wartości konserwatywne przez ugrupowania liberalne czy centrowe będą postrzegane przez wyborców jako fałszywe i nieskuteczne. Po drugie, projekt pod tytułem Trzecia Droga totalnie się rozpadł i to jest koniec mitu Hołowni. Wyniki wyborów to wyraźny sygnał końca pewnych politycznych konstrukcji. Projekt Trzeciej Drogi, oparty na takiej iluzji środka, na deklarowanej nowej jakości, na centrystach, nie przetrwał próby czasu. Szymon Hołownia, który jeszcze niedawno wydawał się powiewem świeżości w polityce i 5 lat temu zrobił dobry wynik, dziś zdaje się być symbolem wypalenia formy bez treści. A Polacy, szukając odpowiedzi na realne problemy, nie chcą już kompromisów ani polityki, ani tak, ani nie. Środek nie jest bezpiecznym miejscem, jest nijaki, a wyborcy szukają silnych, wyrazistych liderów z konkretnym programem i tożsamością i coraz częściej znajdują to wszystko po prawej stronie sceny politycznej. Po trzecie, słabość rządowych kandydatów i rosnące zmęczenie władzą. Kolejny punkt to rażąca słabość kandydatów związanych z obozem rządowym. Łącznie uzyskują oni zaledwie 40% poparcia, mimo olbrzymich zasobów państwa, medialnego wsparcia, struktur partyjnych, spółek Skarbu Państwa, narracji o rozliczeniach, nielegalnym wsparciu zagranicznym, krajowym. To wszystko świadczy o głębokim kryzysie zaufania do obecnej władzy. I co więcej, kampania oparta na zemście, na śledztwach, na rozliczaniu przeciwników nie przyniosła oczekiwanego efektu. Wręcz przeciwnie, dla wielu wyborców stała się sygnałem, że to nie oni powinni być rozliczani, oni w cudzysłowie, lecz ci, którzy rządzą. Narracja karania poprzedników zaczyna się obracać przeciwko jej autorom. I po czwarte, teraz trzeba postawić kropkę nad i. Wyniki pierwszej tury pokazują, że zmiana jest możliwa, ale tylko pod warunkiem maksymalnej mobilizacji i ciężkiej pracy w najbliższych 2 tygodniach. Druga tura będzie decydująca i to w niej właśnie, jak mówiłem, trzeba postawić kropkę nad i. Nie tylko wygrać wybory, ale zdecydowanie wygrać te wybory, żeby nie były możliwe fałszerstwa czy unieważnienia, bo już o tym obóz władzy zaczyna mówić. Trzeba pokazać jasny kierunek. Powrót do stabilności, suwerenności i rozwoju.
A po zwycięstwie w drugiej turze Karola Nawrockiego, jeżeli ono nastąpi, trzeba będzie działać szybko i zdecydowanie. Bo odejście obecnego rządu może oznaczać nie tylko zmianę władzy, ale powrót do normalności. Gospodarki wolnej od ideologicznych eksperymentów, państwa prawa respektującego obywatela oraz polityki, która służy ludziom, a nie partyjnym układom. Także Polska stoi na progu zmiany politycznej. Społeczeństwo coraz wyraźniej daje do zrozumienia, że oczekuje autentyzmu, silnych wartości, patriotyzmu, sprawczości, a nie politycznych kalkulacji. Druga tura może być przełomowym momentem w polskiej polityce i w polskiej historii. Ale tylko jeśli ci, którzy chcą zmiany, zrozumieją, że to nie jest czas na półśrodki.
Witajcie na kanale Białego Kruka. Cieszę się, że znowu nas oglądacie. Moi drodzy, zapraszamy Was też do naszej księgarni internetowej. Dlaczego? Znajdziecie u nas piękne albumy, biografie świętych i dość dużą dawkę historii. Tematy są naprawdę różnorodne. Proszę sobie zobaczyć. Jeżeli szukacie też pięknych prezentów z okazji pierwszej Komunii Świętej, zachęcam do zakupu nowej książki biskupa Długosza. Zostańcie z nami, lajkujcie, piszcie komentarze, a przede wszystkim subskrybujcie nasz kanał. Bez Was nic się nie uda.